Oglądamy Voicecomy Apogee versus Astralis na kanale Apogee oczywiście, więc zapraszam do zostawienia subika. Ja nawet chyba nie mam, to teraz daję subscribe i łapkę w górę. Ja ogólnie wam też y, daję filmik i możecie dać subika i łapkę w górę przede wszystkim dla tej organizacji, bo fajną robotę robią chłopacy.
Nice!
Kurwa, głośno.
Strzelał do nich steka z tej ławki.
No Wojtek, jak mówiłeś, do dziewięciu, nie?
No. Zobaczymy.
To jest ma. Ale schody.
Ticket. Ticket nie widzę.
Dziękuję. Nie widzę C T.
Flash wam C T, jest C T.
Gościu, smoke.
Flashuję.
Schody pikował.
Flashuję C T.
Ninja nie ma.
Trzymaj mi schody.
Dżungla leży.
Trzymaj mi schody.
Holduję schody.
Leczcie to.
Mam schody.
Z... Topkon, topkon, zaraz, zaraz,
C T nie widzę.
Daję topkona.
zaraz, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj.
No zobaczmy.
Czekaj, od C T jeden kon.
Kon leży.
Jeszcze, jeszcze dwóch C T.
C T leży.
trzy na dwa, trzy na dwa, po headzie, nice.
Ticket, ticket, ja nie pikuję.
Dwóch. C T był ostatni, C T.
trzy na jeden, trzy na jeden.
Mhm.
Nice kurwa, brawo!
Czeka, nice.
Nice.
Flashuję dżunglę.
Dojedźmy C T, dojedźmy C T, dojedźmy C T.
Ta, ta, dojedźmy C T.
No tu demo dużo mówi ogólnie, nie? Co zrobić, więc to też duży plus, że na przykład Priest nie musi mówić tego, żeby co zrobić. Jak masz takiego też drugą osobę, taką, którą, która właśnie mid-calluje, no to też spoko, a zobaczymy też jeszcze inne.
M K tam była, dwóch jest minimum.
Znajduję schody.
Ja trzymam, ja plantuję na defaulcie.
Pozdro YouTube oczywiście.
Leży dżungla. <laughs>
Brawo.
Jeszcze scout był.
Skautów zabiłeś, skautów zabiłeś. A nie, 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 nieważne, M K zabiłeś chyba.
Odbijam flesza, odbijam flesza.
Flash C T?
Nie mam.
Mhm.
Ja mam fleszę C T.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Okej. Jest git, jest git, jest git. Kuchnia, kuchnia,
Ja biję się.
Kanadian cały czas, Kanadian gdzieś.
kuchnia, kuchnia skrosował.
Plantuję
Uwaga, Matrix.
Nie widzę go, nie widzę go.
default, plantuję default.
Kuchnia, A W P kuchnia.
Smok na wyjście. Dwóch, dwóch.
Ej, Izaka słyszę co chwilę, ty, nie podoba mi się to. Melduneczek widzowie, wbijajcie na stronę g four skins kropka com. Moim kodem HYPERRO macie pięć procent więcej do depozytu przy wpłatach oraz dla nowych użytkowników skrzyneczkę darmową Milspec i tam może wam wypaść bardzo fajny skinek, a jak za darmo, no to trzeba korzystać. Macie tutaj też wiele form płatności, możecie płacić bliczkiem, przelewami dwadzieścia cztery, kartą, PaySafeCardem, PayPalem, możecie nawet płacić w skinach. Na stronie możesz otwierać skrzynki, brać udział w bitwach między graczami, zabierać kontrakty oraz uczestniczyć w eventach. Oczywiście to nie wszystko, bo możesz także korzystać z dziennego bonusu oraz ze skrzyń bonusowych. Więc wchodźcie na stronę G four Skins, nie zapomnijcie o moim kodziku HYPERRO przez dwa ry i zapraszam do dalszej części materiału.
I exit, exit.
Dwóch, dwóch.
Nice,
Exit leży.
Jeszcze, jeszcze kuchnia.
i okno A W P, okno A W P.
I
Paliłem exit.
Wchodzę gala.
W P gala była kiedyś.
A W P z gali jest właśnie.
Flash gala?
A nie, nieważne.
Flash gala tu?
Tak cichutko słychać Piotrka.
Ja łapię apsy, ja łapię apsy plecy. Dam mi do H P.
Leży kuchnia.
Kuchnia leży jeden.
trzy na dwa, trzy na dwa.
Ja mam galę. Smok gala na wyjście. Odsmowali się, może przejść. Może przejść tutaj.
Flashuję galę.
On biega na save'a
Apsy nie
Będą chyba.
chyba.
widzę.
Tak, będą chyba.
No.
Ja nie wybuchnę tutaj, gdzie jestem, nie?
Ze smokiem na będą. Nie, idź, idź dalej, idź dalej,
Możesz wybuchnąć.
Wybuchniesz, spierdalaj, spierdalaj.
idź dalej.
Mhm.
Idź dalej, idź dalej. No, gościu.
O ja dole.
dziesięć zabrała, nie? Nice, zajebiście, dobra runda.
Brawo, dobry call.
To leży snajper.
Flaszuję, flaszuję, flaszuję.
Sniper.
Leci flash.
Nice, Kuba.
Rampa leży.
No to ta runda, co Jacob sam sobie pikował rampę, miał na heady pójść i zobaczcie, od razu dwóch kasuje i wejście B.
Ej, counter
Mogę da...
Kontaktujcie B, kontaktujcie B, kontaktujcie B.
calla, counter calla. Oni mogą już sejwować.
Cofa B. Ja wychodzę, wychodzę.
Ta, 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 to poczekajcie.
Nie rzucam Usila.
Wyjdź sam.
Jeden kuchnia jest.
Wyjdź sam, jak coś tam, to ruszujcie. Dobra, heady,
Ale bardzo dobry call teraz, żeby wyszedł sam, sprawdził B S, nie? A tam ekipa, żeby poszła underem możliwe, nie? On sprawdzi B, zobaczy, czy typy sejwują, czy nie, żeby się nie, nie nadziać na staka. Wiecie, o co chodzi? Na te dwie osoby, co będą jeszcze na B, że może nie poszła rotacja, żeby on sam sprawdził, nie? Jak wejdzie, tam Jacob wchodził na B.
Nice, Kuba.
Dzięki.
Budują najdy.
Edward.
Pochodź jeden.
Leży, leży Edward.
E.
Dwóch gala.
Nice.
Jeszcze jeden lewa gala.
Jeszcze gala.
Ej, Kala ubity, do
Obity.
Lewa gala.
lewej!
Obity, obity lewa.
Zero ma, zero ma.
Exit, za
Wyszedł za B.
Kuchnia.
Mhm.
I
Leży gala.
besem, za besem!
kuchnia, kuchnia, za B S-em.
Za B S i kuchnia.
Za besem.
O Jezu, to ta runda, nie? Na te
Mam flasha, flashuję ci default.
Dwóch
Dwóch za B S-em.
Leci flash,
za B S-em.
T K i Gloki.
leci flash. Hop.
Jeszcze
Leży,
Chodź, leży.
jeden.
jeden na jeden.
Jeden na jeden.
Paka default.
Paka default.
Nice.
Nie po... Kurwa!
Zajebiście, kurwa.
Jezus.
A najlepsze jest to, że jakby
A, aż, aż, aż nie mogę uwierzyć, nie, że przegrywasz na, na Gloki, nie? Czy takie coś, nie? Tragedia.
Kuba miał digla, kur...
No.
pięciu zabił sam. Strzelał do nich steka z tej ławki. Czuk, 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 czuk.
Wyjechał.
Leży.
Leży.
Nice.
Je.
Ej, uspokój, chodź do B,
Grajmy
Zraszujcie B, zraszujcie B,
chodź do B.
late, grajmy late.
zraszujcie B, zraszujcie B, zraszujcie B. Kadian B player. Jest terroryst.
Dziękujemy. Leży.
Leży, nice. Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
To jest Z R. Chodź, ej, chodźmy do pałacu może z tego, co na oku?
Tak, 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 tak.
Mhm.
Sandwich.
Default podbieg.
Tym pałacem to był dobry pomysł wtedy.
Nie wiem, czy, nie wiem, czy on zeskoczył, czy nie. Ja stoję w smoku po prostu.
Ja jestem w, na schodach zawsze.
Ja ogólnie tu, że Hyper schował się w smoku i czekał, to jest ogólnie, to jest, powiem wam, ogólnie jedna z lepszych decyzji, jakie mógł podjąć, ponieważ no nie wiesz ogólnie, gdzie ten Jabi mógł być. A tak jak się schowasz w smoku, to kupujesz te siedemnaście osiemnaście sekund, tak, w tym smoku sobie, jesteś schowany, no i Jabi, no będzie musiał zacząć biegać, ta osoba będzie musiała zacząć biegać, szukać, czy nawet podejść, sfejkować, nie? To wtedy mniej więcej wiesz, gdzie gościu jest. I to jest bardzo dobra decyzja, jak się schował w smoku, nie? Nawet na info, żeby zagrać.
Ostro ci mógł podejść.
Co to, co to, co to?
Nice,
Nice!
Aj, zajebiście, kurwa.
brawo.
Nice!
Zajebiste kole, brawo.
Zajebista połówka, Chris.
Ej, kurwa, ogólnie tak się bawicie giereczką, więc są takie boty, kurwa, że to jest szok, naprawdę. Zajebiście, Wojtek. Kurwa, mamoczysz coś pod nosem, trzy heady wypadasz, faszek, zbijaj. Sztos, naprawdę, gracie naprawdę bardzo dobrze.
Dobra, Robson.
I lećmy.
Paka default, nie?
Rob śpi.
Była analiza meczu,
Smokuję default.
Wychodzę, daj.
Jeden.
była.
Ninja, ninja.
Ninja. Robson, uwaga teraz.
Ninja, ninja. Blisko C T.
Co ta, co ta więcej, co ta raczej.
Leży.
Co ta, leży.
Leży.
Default, default, default.
Ninja.
Brój, brój, brój.
Bo, chwal, def, chwal, def.
Fuck.
Defuj, fuck, defuj, fuck.
Defuję, defuję.
Ninja, ninja pięćdziesiąt.
Ninja obity.
Leży.
Gdzie?
Sekunda.
Zabijał gdzieś.
Na kosie!
Typ macha tą
Nice!
Leży.
Nice!
Nice.
kosą w tym smoku. Ej, w ogóle bomba jest na defaulcie, a typ macha tą kosą wszędzie i go nie może trafić, nie? To też jest fenomen. To jest też fenomen. I typ był jeszcze na ninży, na ninży bomba, no, no kurwa na niego jest, no. I typ go szuka w tym smoku z tą kosą, wszędzie macha. Ja, ja nie wiem, stary, to mówię, no Astralis to, no jak tam nie będzie zmian po Majorze, to, to dla mnie to, to jest hit jakiś.
Jeden w jednym dostał i, i zabiłem, nie?
Smokach.
Default, default, default już. Ja jestem na ninja.
Rampa, rampa jeszcze.
Na drewnie, na drewnie.
Flashuję ławkę, flashuję ławkę.
W smoku, w smoku, w smoku.
Sandwich, znaczy ten ticket, I pod ticketem.
I pod ticketem, pod ticketem. Pod ticketem.
Default, default, default.
Default teraz. Plus trzy na jeden, trzy na jeden, spokojnie, nie ma co zrobić.
Wchodzę w rampę.
Fire może być.
Fire może być, wszedł do defaultu, No.
Nie, fire default, default, cały czas, default.
Default.
Dostał.
Default,
Default, default, default, na spokojnie. Easy kill.
trzy na jeden, spokojnie. Nie dajcie mu przewagi. Kuba ma low, Kuba ma low.
No.
Nice!
Nice, zajebiście.
Ale Wojtek, go, go grałeś, wiedziałeś, że będzie. <laughs> Harosz, harosz.
O.
To, to kur...
Nice try.
W Mario
Ja nawet nie wiedziałem, że mu na głowę zeskoczył, nie?
Uh, Okej, może ty side, może, tak, nie, nie.
Mówisz,
Patrz.
What?
Yeah.
Then
No i to wklei, wkleili.
No, no, I'm just thinking.
Rampa.
Wchodzą, kon wchodzą.
Flashuję.
Rampa leży.
I kon,
Dwóch rampa, dwóch rampa, dwóch rampa, dwóch rampa.
I kon, kon dwóch, kon dwóch.
Idę od
Wychodzą.
No.
Weszli.
Proszę ławkę.
Koniec.
A W P ten, A W P Senia, proszę.
Senia, Senia W P.
Plant Senia.
Schody.
Firebox.
Schody, schody, schody.
Jeden, jeden... Senia cały czas. Dasz hejka jakiegoś na niego?
Schody jeden.
Daj jakiegoś.
To swinguję.
O kurwa, nie dałem.
Kurde, jak ja bym chciał, żeby wreszcie kiedyś może wróciło takie coś, żeby zobaczyć, wiecie, te całe komsy, nie? Fajnie było, jakby to wróciło, ale to jest nie, nie do ogarnięcia. Szkoda, że takiego czegoś nie ma, tak jak V P kiedyś się oglądało, nie? To było za że człowiek mógł zobaczyć mecz, całe komsy, nie? I wszystko. No to, to było za... No ja to na przykład lubiłem oglądać, nie? Jak się komunikują. Będziemy musieli obejrzeć kiedyś kilka meczy V P z komsów właśnie, nie? Bo to było bardzo fajne. Ja to lubiłem serio oglądać, to było coś pięknego. Żeby posłuchać, zobaczyć, jak się komunikują, ale tam była taka panika w ogóle bardzo częsta w V P, że to szok. Tam oni tam jechali. Biały krzyczy, jeden, drugi krzyczy, wiecie, o co chodzi, nie?
Sandwich i Tetris. Tetris leży.
Sandwich, sandwich, sandwich.
Senia chyba.
Sandwich, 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 Senia leży.
Sania nie ma.
Sandwich cały czas.
I macie defa.
I rampa.
Ale dobrze, że tam info poszło, że Senia leży, nie? Bo myśleli, że tam Senia jeszcze jest, że tam powiedziała osoba.
Pa, sa
Rampa las, rampa las. Dwa na jeden. Holuj mu za łupą i ty broj.
I macie defa.
Broj demo, Hyper trzyma.
Nice.
Masz, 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 masz. Chyba. Ja nie mam muzyki.
Mam, mam, mam.
Muzyka po, chyba na styk masz.
Dobra, essa.
Nice.
Brawo.
Mamy to! Hypex! W ostatniej chwili sięgnął po fraga i w ostatniej chwili złapał bombę.
No. I Piotrek krzyczy.
Mamy trzynaście
Dlaczego Demo gra z maską? Wiesz co? Zadziwię cię, stary. Pewnie jest chory, przeziębiony, dlatego gra z maską. Wiecie, no, czasami ciężko jest rozkminić, czemu gra z maską.
Na naszej mapie po fenomenalnej grze w
Ale może zęby stracił też, nie? Nie wiadomo.
Gramy to samo, ich mapa, nam ancjencik chodzi, rozpierdolimy ich. Zaznajomicie się z nikami, ogólnie nie mają nikogo na A za bardzo.
Cave, cave, cave. Paka leży, paka leży, paka leży.
Są.
Flash.
Heaven prawo, heaven prawo.
A tutaj heady dał prizmę ostre, nie?
Nice, cztery na jeden.
Wow!
Freeze! Ja pierdolę, nice.
Nice, Wojtek.
Dobrze wchodzimy w ten mecz, to jest ważne, pamiętajcie.
Leży zakręt.
Znajduję mi tam,
Pakę macie, pakę macie.
Palę topit, palę topit.
Pal, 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 pal.
Chodź Jacob do
Ale jak my oglądaliśmy ten mecz, to teraz przynajmniej wiemy tro też troszkę, co się działo. O, o wiele lepiej właśnie zrobić analizę i później voice commsy, nie? Zobaczcie, jak to wyglądało, bo możemy wtedy zobaczyć, co się tak troszkę działo, chociaż no, wiecie, te voice commsy są bardziej robione, jak są kile lecą, nie? Jak najwięcej, nie ma tak troszkę w środku meczu tych voice commsów, y, szkoda, a może kiedyś Apogee też y, poratuje takim czymś, żeby zobaczyć, bo uważam, że to fajna rzecz, nie?
Mi da.
Smoke, chcesz? Pali się.
Jacob mi daj.
A, te, a też aż tyle nie zdradza, nie?
Leży mi.
Właśnie, żeby, żeby zrobić ze środka meczu, ale też takie rzeczy, które nie zdradzają aż tyle, nie?
Piknijmy, piknijmy mi da.
Jedna rampa Chyba.
Leży mid.
Chyba rampa, nie jestem pewny.
Nie widzę. From heaven.
Zbijam okno. Leży mid.
Nice. pięć na
Jeszcze jeden mid.
Jeszcze jeden.
Ej,
Nice, Kuba.
Mid leży.
Kewie masz,
Jeszcze jeden mid, jeden mid
Kewa nie widzę. Trzymam kewa, trzymam kewa. Jest kewa?
Mógła wyjść, mógła wyjść jeden.
Mid jeden, mid jeden.
Ej.
I heaven.
Idę da.
Nie pikujcie nic, my idziemy plecy od Cave'a.
Trzymam kewa, trzymam kewa.
Smokujemy jakoś z dupy.
No, mógł wyjść już za grubą, wszędzie być.
Okej.
Zawsze.
Trzymam C T, trzymam C T sobie.
Jest.
Stoi, stoisz nade mną?
Dobra.
Nice.
Zajebiście, Jacob.
Tu ostro.
Wyszedł do nas.
Jeszcze.
Nice.
Ostro. O Jezu, te wejście, nie? Na A. Przecież my to oglądaliśmy, to taka tragedia z tego Astralis, jak te wejście oni robili. No nie, nie da się opisać tego.
Jabi.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Leży, jeszcze jeden na
Jeszcze jeden
Jabi, device.
Brawo.
Ostatni uwaga mid.
Takie zakręcenie.
Nice.
Dobry hold, dobry hold.
Ładnie panowie. Chodzą, dwóch. Ale side.
Okej, rotuję.
Macie dobry retake.
Co ty, w szoku jesteś?
Zgasił.
Pieniądze mi wysyłasz?
Michaś dwubiegunówka.
O!
pięć złotych.
Wrócił Michaś.
Chłop jarasz się tym APOGEE, jakby nie wiadomo co wygrali, nie wiadomo kogo pokonali i jakby byli w top dziesięć albo top pięć chłopie jutro przegrywaja na faz i druzynka się rozpadnie chłopie dziś pokazali na Aurorę że to drużyna T I E R pięć.
No. <laughs> Michaś, ty to jesteś taki wariat, nie? Ja to jestem akurat osobą, która najmniej podnieca się wygranymi Apogee, tylko no wspieram ich oczywiście jak najmocniej, żeby wygrywali, bo no nie ma co, wiecie, pompować balonika. Ale no dwubiegunówka jest, no.
Zgasił.
Ja mam flesza jak coś nad was.
Planty, planty.
Ej, macie dwa smoki.
Ej, macie dwa smoki i
Ja dam smoka rampę, dam smoka rampę.
Ja wypalę B S, ja wypalam B S.
Poczekajcie, aż smoki zejdą i zagrajcie retake.
Poczekajcie, poczekajcie.
Ja, ja wypalę B S.
Dajcie smoła do cave'a. Palak fair i smoke na bombę.
Flash
Ja bym B S wypalił.
Ja smokuję, smokuję rampę, smokuję rampę.
Mogę dać smoke do cave'a. Smokuję cave'a.
Rampa, ja wypalam B S i ten, będzie git.
I wypalcie B S, jest okej.
Ej, wypalam B S. Fair palę.
Jest rampa, widziałeś.
Rampa jeden. Le leży rampa.
Mogło, leży rampa.
Ale dobra, w miarę opanowana ko- komunikacja, też Prism mówi, co robi dużo, nie? To jest też y, spoko, jeśli Eagle też ci powie, no nie zawsze tak jest, y, bo czasami po prostu ludzie sami mówią, co zrobią, ale tu Prism mówi, jak retake ma wyglądać mniej więcej, nie?
Ściana jeden, ściana, ściana.
Blisko ściana.
Jest to, i- Ninja, ninja, ninja.
Ściana, ściana.
Ninja.
A, dostałem.
Nie.
Dobra, nice try, jest zajebista połówka.
No i B S, it's fine, it's fine.
It's fine, it's fine, it's fine. Kuba, Jak wygramy pistol, to do ilu?
Kiedy może coach mówić? W przerwach i teraz jak jest przerwa, może mówić coach, tak to nie może, nie? Czyli jak, da, jak dajesz timeouta, to wtedy coach może cokolwiek mówić do drużyny, albo jeśli drużyna przeciwna da timeouta, to też może mówić, nie?
No, głupie pytanie.
No. Do trzech, co?
Na świecie? No tak szczerze do dziewięciu jakoś będzie.
O, pewnie tak. Pewnie tak.
Okno był, okno był. My raszujemy A. Bas, Dona, Dona.
Dona ten.
Za grubą, powiedzie.
Za grubą, za grubą.
I bez, Dwóch B S, dwóch B S.
Leżysz za grubą.
Zabiłem?
Nie no, goście tu w pięciu byli na B S-ie, nie?
Roki jeszcze. Jeszcze
Już kurwa i oni to
Nie, zabiłem Roki,
A, Plantuj fioletowy.
przegrali.
Tak, tak, tak.
Temple, temple.
Ale w ogóle też da, tak się dali zepchnąć, nie? Do tego B S-a. No ja nie, serio, te Astralis jest tak beznadziejne. I oni w, ale że oni też potrafią jeszcze mecz wygrać jakiś, to w ogóle jest hit.
Z Ja trzymam C T.
Trzymajcie, trzymajcie, C T i Temple.
Goście do szóstej rundy, do siódmej mieli pięć fragów, stary, no co to jest? Pomiędzy rundami nie może mówić, tak, coach pomiędzy rundami nie może mówić nic.
Nice!
I headshot, headshot, headshot.
Nice, dwa na jeden.
dwa na jeden.
Donat!
Nice!
Nice!
Kałach stajcie, kałach stajcie, Wojtek. Kałach stajcie.
Ale ty jesteś kurwa mocarzem, Wojtas. Ja pierdolę, chłopie.
No dzisiaj bez śniadania to się kurwa da grać, co? Nie, było
O, omlet y, noże był jedzony, więc
Co ty odkurzasz, Wojtas?
Mid,
Leży.
Znaczy to jest Nie, to jest midowy.
Run boost, run boost, run
Mid jeszcze, jeszcze
Nice, Kuba. Jeszcze jedno okno.
Jeden
Możecie
Dawaj, dawaj.
No ogólnie ten zwierzyniec, co tu grany przez Astralis był, macie jedenaście siedem wynik, gościu jeden zrobił run boosta, padł, a drugi w ogóle też przez palaka przebiega z jakimś beznadziejnym flashem, zamiast Ster, który tam był w oknie, tak? On był w oknie czy nie? Ten Ster. On chyba tam może rotował z B już, tak? No nie wiem co, on chyba rotował z B. Dla mnie to gościu, który, któryś z daleka powinien dawać tego flasha, nie? Na mida jeszcze jednego. A nie, że sobie Kadian sam sobie rzucił, tak spod pazuchy. Nie wiem, dziwna sytuacja.
Mida zrobisz? Mida zrobisz, czy nie?
Smok C T, smok C T, smok C T.
On zabił cave'a, on zabił cave'a.
Donat jeden, donat jeden.
C T C T ma zero.
C T, C T. Leży.
To jest B player.
Nice!
Kuba, zajebista runda. Wojtek, jak mówiłeś, do dziewięciu.
No. Liczymy.
Jest jeszcze short,
Jeszcze C T, C T, grajcie, C T, C T. Albo do, albo pan mnie trzyma.
Ja podchodzę.
Nie macie, macie dwa rifle.
Jeden był short albo side.
Nie widzę.
Leży, a czyste.
Lipa może być.
Mamy B.
Leży short.
cztery na jeden, cztery na jeden.
Kładę na długą, kładę na długą.
Lecę, uwaga.
Nawet info nie zdążyli dać i już gościu padł, nie? Tylko że leży.
To tyle cave'a.
Nice!
Nice,
kurwa.
Fantastycznie Jacob kończy
Nie no, dobry mecz, no dobra komunikacja w miarę, tak, tylko fajnie może kiedyś Betclic Apogee nam da po prostu, wiecie, jakieś trochę dłużej tych komsów, nie? Wiadomo, że nie można zrobić niektórych taktyk, ale może kiedyś jakiegoś kola czy coś, takiego mid kola bardziej, nie? Jak Prism daje, czy coś tam się dzieje bardziej w środku rundy, nie? A nie tylko przy fragach, też fajnie by było, nie? Ale jak wiecie, widzowie, polubcie ich profil, Betclic Apogee. Ja jeszcze raz dam wam linka, widzowie, jak możecie, łapka w górę oczywiście u nich i subik ma lecieć.